No i mucha się obudziła, a dostała w łeb. Cześć, witam na kanale Eksperyment Ateizm po dłuższej nieobecności. No ale trzeba było przygotować to wszystko, co tu jest. Także zaczynamy bez zbędnego ściemniania, tylko na początek łapa, suba, dzwon. Tytułem dzisiejszego odcinka jest Dlaczego tak naprawdę prawda? No, taki troszkę wynalazek językowy, ale o co chodzi? Chodzi o to, że prawda o tym, co jest, co nas spotyka w życiu, co się dzieje przed nami, co się dzieje ze światem, jest tak naprawdę bardzo istotna. Jeśli nie będziemy postrzegać rzeczywistości jak najprawdziwiej, jak się da, to niestety może to się dla nas źle skończyć. Możemy na przykład uważać, że picie kwasu z akumulatorów jest zdrowe, a to jest nieprawda. I zginiemy marnie, prawda, w męczarniach prawdopodobnie. Może porównajmy nasze życie, drogę przez życie, tak jakbyśmy jechali sobie samochodem po jakiejś drodze. Nasze bezpieczeństwo podczas jazdy samochodem zależy od tego, jak dobrze postrzegamy rzeczywistość na zewnątrz samochodu. Czyli jeśli nie możemy mieć brudnych szyb, nie możemy mieć niedziałających świateł, musimy mieć wszystko tak jak trzeba, albo przynajmniej jak najbardziej tak jak trzeba, żeby widzieć i słyszeć dokładnie, co się dzieje na zewnątrz. Lusterka musimy mieć czyste, żeby wiedzieć, co się dzieje za nami. W momencie, jeśli będziemy mieli brudną szybę, to nie będziemy widzieć tego, co na przykład się do nas, na nas gramoli z podrzędnej ulicy, albo z równorzędnej, albo ktoś się gramoli na czerwonym świetle. Jak będziemy mieli brudną szybę, możemy go nie zauważyć, pomimo tego, że on nie ma racji. Z naszą drogą przez rzeczywistość jest niestety tak, że czasem ta rzeczywistość zbyt mocno nas przytłacza, jest zbyt brzydka, żeby na nią patrzeć i my usilnie staramy się zasłonić ją, pokolorować albo po prostu zachlapać szybę samochodu błotem specjalnie po to, żeby nie widzieć brzydkich ludzi na poboczu albo niemądrych. I to może być błąd, ponieważ ograniczając sobie percepcję rzeczywistości, robimy sobie straszną krzywdę. Czy to będzie religia, czy to będzie antyszczepionkostwo, czy to będzie inne dziadostwo, w dalszym ciągu może to się skończyć źle i kończy się źle w wielu przypadkach. Na przykład, jeśli jedziemy tym naszym samochodem życia i pech chciał, że jesteśmy y, tym odłamem chrześcijaństwa, który nie uznaje transfuzji krwi. To się kończy źle dla nas, dla dzieci, dla wielu innych. Najgorsze jest to, że inni, którzy w tym momencie jadą z nami albo podobnymi samochodami, mają tak samo błotem zachlapaną szybę i, i wydaje im się, że nawet jak nie przyjmą tej transfuzji, to to jest dobrze, to to jest super. Utwierdzają pozostałych w tym, że zachlapanie szyby błotem w tym miejscu jest jak najbardziej w porządku. To nieważne, że zakrywa nam ona rzeczywistość. To nieważne, że przez to możemy skrzywdzić siebie i innych.
Ważne, że razem w kupie. Tak samo mamy u- ujebane szyby, jest fajnie. Jadąc tym samochodem naszego życia nieraz celowo sobie wyłączamy reflektory albo brudzimy szybę, nie myjemy jej, bo tak jest łatwiej, nie? Tak jest łatwiej nie widzieć tej brzydkiej drogi, paskudnych, chodzących nią ludzi. Możemy w ten sposób wyćwiczyć sobie taką naiwność, że wszystko jest ładne, piękne, kolorowe, a tak naprawdę to mamy brudną szybę w samochodzie i niedziałające reflektory. Także umysł musimy wyostrzyć, musimy wyostrzać percepcję, zawsze starać się dostrzec jak najwięcej prawdziwych rzeczy o świecie i jak najmniej fałszywych. Matt Dillahunty ma taką koszulkę, to jest jego sentencja. Ktoś mu zrobił, on nie chciał. Ostatecznie może być tak, że wszystkich brudów z tej naszej szyby postrzegania rzeczywistości nie wyczyścimy. Ale musimy się starać, żeby była jak najczystsza. Żeby nie popełniać błędów logicznych, błędów poznania. Tam ich jest strasznie dużo. Żebyśmy nie byli tak jak ten koń, który jedzie z tymi klapkami na oczach, żeby się nie bać jadących obok samochodów. Możemy sobie tego konia wyobrazić tak, że tutaj ma confirmation bias, czyli błąd potwierdzenia, a z drugiej strony ma argument z autorytetu. I wszystko to powoduje, że ta rzeczywistość, którą on postrzega, jest ładniejsza. On się dzięki temu nie boi, ale mimo wszystko mniej prawdy dociera do naszego kochanego konia. Tak samo nie róbmy sobie tych klapek na oczach z tych wszystkich dziwnych błędów, które możemy popełnić. A jest ich bardzo dużo, ja je wiele razy omawiałem. Dlatego mottem naszego życia powinno być ciągłe przecieranie przedniej szyby w samochodzie, ciągłe czyszczenie lusterek, bo musimy cały czas uważać, co się dzieje. Nie możemy zrobić sobie z tego paranoi oczywiście, bo zdaj, zdajmy sobie sprawę, że nigdy tak naprawdę nie poznamy całej wiedzy o świecie. Choćbyśmy mieli jak najlepsze intencje, to i tak nigdy nie przewidzimy wszystkiego tak jak trzeba. Także dzisiaj testowo masz w zasadzie tak króciutko, tak troszkę na siłę, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak się podobało, to tak jak na początku mówiłem, łapa, suba, dzwon, czy jak to było? Łapa, suba, dzwon. Tylko nie dzwon samochodem. Nie, tak można sobie. Tylko nie za mocno, nie za mocno. Do zobaczenia następnym razem.